Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w kolejny piątek na moim vlogu. Dzisiaj krótka historia tego tematu, tego vloga dzisiejszego. Jak to się podziało, że chcę Wam dzisiaj przekazać triki małżeńskie? Czy są jakieś triki małżeńskie? Temat jest bardzo szeroki. Myślę, że dzisiaj nie uda mi się powiedzieć wszystkich trików, ponieważ nie mamy zbyt wiele czasu i nie chciałabym Wam tutaj wrzucić pełnej skrzynki narzędzi małżeńskich, bo to, myślę, mogłoby się podziać w zupełnie innym filmiku pod zupełnie innym tytułem. Na początku chciałabym zaznaczyć, że filmik będzie miał charakter humorystyczny, tak, będzie niósł za sobą jakąś treść edukacyjną, samorozwojową, ale to nie jest filmik, w który chciałabym, żebyście brali całkiem na serio. Ponieważ inspiracją z tego filmiku był filmik z YouTube'a z trikami małżeńskimi. Nie chciałabym, żeby ktoś tutaj poczuł się urażony, jeżeli odnajdujecie się w tym filmiku. Może posłuchajcie moich odpowiedzi na te triki, a nie od razu szukajcie, czy to ty, czy to twój partner. A jeżeli jesteś to ty lub jest to twój partner, to może warto skorzystać z moich podpowiedzi, jak zachować się w takich sytuacjach i postarać się, żeby budować swój związek nie na trikach, a na empatycznym podejściu do drugiej osoby i na zrozumieniu swoich własnych potrzeb w tej relacji oraz potrzeb drugiej strony. No to zaczynamy. Pierwszym trikiem, jaki wczoraj zobaczyłam, którego wczoraj się nauczyłam, no, przez całe życie nie miałam okazji się tego nauczyć i myślę, że wczorajszy dzień, wczorajszy filmik nauczył mnie tego, że kiedy nasz partner, kiedy nasz mąż, może żona siedzi przed telewizorem, relaksuje się, może gra, a my coś od niego chcemy. Powinniśmy w tym momencie wejść do pokoju i powiedzieć: o Boże! W tym momencie partner powinien zareagować i zapytać, co się stało, co się dzieje. My powinniśmy odpowiedzieć: nic. No i najlepiej tą sytuację powtórzyć 3-4 razy. Za tym czwartym razem mąż, partner powinien wstać, porozglądać się po domu i zacząć różne rzeczy w tym domu naprawiać, różne rzeczy w tym domu organizować i właściwie zrobić to, co chcemy. Fajne? Fajne, jeżeli działa, ale myślę, że to bardzo rzadko działa, bo mąż, partner może wstać z tej kanapy, zacząć robić różne rzeczy, ale niekoniecznie zauważy to, co dla nas kryło się za tym nic. Może przejdzie po domu, pomaluje tą plamę na ścianie, ale zapomni o rzeczach, które dla nas były istotne i które dla nas naprawdę kryły się za tym nic. Więc może lepiej siąść i porozmawiać, może lepiej powiedzieć, czy masz teraz czas na poważną rozmowę, bo chciałabym Ci powiedzieć, co dla mnie jest ważne w tym momencie, co dla mnie jest trudne w naszej relacji w tym momencie. I dzięki tej rozmowie może zdarzyć się tak, Że ta druga osoba wstanie z tej kanapy, nas przytuli, z nami porozmawia i znajdzie dla nas czas, a niekoniecznie będzie zamalowywać tą plamę na ścianie. Drugim trikiem, i myślę, że na dziś ostatnim, będzie trik, w którym to żona dba o męża, stara się, pyta o różne rzeczy, które wydarzyły mu się w ciągu dnia, o jego samopoczucie. A mąż mówi, partner mówi, nie jesteś moją matką. No i dobrze, nie jestem twoją matką, to jest jakiś fakt z naszego życia, że jestem twoją żoną, jestem twoją partnerką, nie jestem twoją matką, więc ja w tym wypadku wezmę, obrażę się, przestanę ci prać, przestanę ci sprzątać, przestanę ci gotować, przestanę po prostu się tobą przejmować, nie jesteś moim dzieckiem. Fajne? Fajne, gdyby działało. A do czego to może doprowadzić? Zazwyczaj nie doprowadzi to do otrzeźwienia partnera i tego, że zauważy, że faktycznie ta żona nie jest mamą, ale jest ważną osobą w jego życiu, a do tego, że zauważy, że w domu jest nieposprzątane, zauważy, że żona o niego nie dba, kanapki do pracy nie są zrobione, koszula nieuprasowana i w ogóle z nim nie rozmawia. Do czego to może prowadzić? Do różnych nieprzyjemnych konsekwencji, ale na pewno nie doprowadzi to do pojednania, na pewno nie doprowadzi to do zrozumienia. Więc może kiedy partner, partnerka mówi nam, nie jesteś moją matką, nie jesteś moim ojcem, warto powiedzieć, wiem, nie jestem twoją mamą, nie jestem twoim ojcem, ale chcę dla ciebie dobrze, dlatego troszczę się o ciebie i pytam o różne rzeczy. Życzę Wam tego, żebyście w swoich małżeństwach, w swoich relacjach nie szukali trików, ponieważ triki bywają zabawne, bywają proste, ale relacja, małżeństwo jest ciężką pracą dwojga ludzi. I poznanie trików nie daje gwarancji na to, że będzie Wam dobrze żyło się razem. Mam nadzieję, że dzięki temu filmikowi trochę się uśmiechnęliście, popatrzyliście na Wasze relacje z małym przymrużeniem oka. Będziecie w tym tygodniu, w tym miesiącu, w tym roku bardziej dbali o empatyczne spojrzenie na Waszego partnera, na Waszą partnerkę, na bliskie Wam osoby. Wszystkiego dobrego i życzę czasu spędzanego z bliskimi, takiego wartościowego czasu.